Dziś nie obudził cię budzik, od rana ze złości kipisz i nie wiesz, czy to normalne, czy to felarny los. Znów kogoś poniosło i choć było już jasno, jak zwykle tu poszło o krzywe hasło. Tu siada ci w głowie, nagle odcina jak alko, jak zbrodnia w afekcie, więc uważaj, bo warto. Trzeba dupę mieć twardą, jak chce się biec do celu. Jeśli jej nie masz, to żegnaj przyjacielu. Pośród ulic zgiełku łatwiej znaleźć spokój. Jesteś kłębkiem nerwów, lepiej nie prowokuj. Coś cię męczy tak, że chciałbyś stanąć z boku. Jak cię coś męczy tak, weź tylko nie skacz z bloku. Trochę tu wrednie, fakt, taki trakty w szoku, zaraz coś jebnie, patrz. Nie masz, że się przygotuj, plany ci jebły. Weź se to zapisz, zanotuj, zagryzaj zęby i z dala od kłopotów. Stres, stres, to od środka cię zżera. Stres, stres, to od środka cię zżera. Stres, stres, to od środka cię zżera. To od środka cię zżera. To od środka cię zżera. Miało być pięknie, ale to piękny pic. Miałeś mieć szczęście, lecz nie pykło nic. Mieli być tam, gdzie ty, a gdzie ty jesteś teraz? Nie wiesz sam gdzieś był, bo poszedłeś w melanż. Niby no stres, wiesz wszystko na luźno, ale nerwy puściły i jest już za późno. Już się tego nie cofnie, nie ma tu ciach bajera. Coś budowałeś od roku, teraz nie ma co zbierać. Jest tylko gruba afera, kurwa zabili repera. Stres, stres, to cię od środka zżera. Stres, stres, nagle znika, go nie ma.
Nagle znika, go nie ma, nagle znika. Stres, stres, to od środka cię zżera. Stres, stres, to od środka cię zżera.
Stres, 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 stres.
To od środka cię zżera. To od środka cię zżera. To od środka cię zżera.